Nie wierzę. Co? Co babcia zapisała w tym testamencie? Że otrzymujesz po niej milion złotych. Milion? Ja nie mogę. Co z tym robić teraz? Serio to jest to, co ci pierwsze przyszło do głowy? No tak, takie pieniądze to wbrew pozorom kłopot. Jaki kłopot? Daj mi je, to ja ci raz dwa pokażę, co z tym zrobię. Mhm, raz dwa byś się tego pozbyła, ja to wiem, a potem byś wpadła w długi, bo to, co nakupiłaś, trzeba utrzymać. Paradoksalnie takie pieniądze szczęścia nie dają. Zobacz, ile już stresu z tym związanego. Jakiego stresu? No najpierw muszę zgłosić nabycie spadku do Urzędu Skarbowego w ciągu sześciu miesięcy, bo jestem w grupie zero i nie zapłacę podatku, ale tylko pod warunkiem, że to zrobię. Ale mi stres, idziesz do urzędu i składasz. No dobra, ale potem przychodzi to na konto i jak będę to trzymał na koncie, to inflacja to zeżre. To to wydaj i po kłopocie? A wiesz, że to nie głupie, co powiedziałaś? No wiem, to co, jedziemy do salonu samochodowego? Nie, kochana, idziemy do Jacka Niedałtowskiego i robimy zakupy. Połowa z tego w kilka działek, bo teraz ich ceny niedługo szaleją w związku ze zmianami prawnymi, a za resztę kupimy sobie dwa mieszkania. Za pół miliona ty chcesz dwa mieszkania kupić chyba w Pcimiu Dolnym. Tak, moja droga, użyjemy tych pieniędzy jako wkład własny pod kredyt hipoteczny i damy po dwieście tysięcy na każde mieszkanie jako dwadzieścia procent i dzięki temu kupimy dwa mieszkania wartości łącznie dwa miliony, a te pozostałe sto tysięcy se zostawię na funduszach obligacji. To ty kasę dostałeś, a się będziesz w długi pakował? A tak, siostrzyczko, bo dzięki temu pieniądze nie stracą na wartości, kredyt się zdewaluuje w czasie, rata sama się spłaci z najmu, a ja za parę lat będę miał dwa mieszkania, które realnie utrzymają swoją wartość względem inflacji, więc jak się kredyty skończą, będę żył do końca życia z najmu. A jak będę potrzebował więcej kasy, to se działki sprzedam, bo i tak pewnie na nich paręset procent zarobię. To po co ci ten Jacek, skoro masz taki plan? Bo nie wiem, jakie mieszkania i działki kupić, a on ma to sprawdzone. Poza tym u niego wszystko zrobię w jednym miejscu, a jakbym umarł, to tak jak z babcią Wiesią. On będzie wiedział, co gdzie mam, jak się zgłoszą spadkobiercy. W sumie dobra, to ja też do niego pójdę. Może mi coś doradzi, co z tym mieszkaniem po babci zrobić. Dobry ruch, siostrzyczko.